Jeżeli nie uznajemy Biblii za księgę, która pochodzi od Boga, to wszystko nam się wali na łeb, na szyję. Po prostu już nie ma niczego, na czym moglibyśmy zbudować fundamenty naszej wiary. Bo to jest fundament naszej wiary. Nie objawienia w Fatimie, wiadomo kogo przecież, nie Marii, Matki Jezusa. Nie jakieś doświadczenia duchowe, mistyczne takiego czy innego świętego. Nie przekazy ustne, które są nieweryfikowalne, ale Słowo Boże, które jest niezmienne od czasu, gdy zostało napisane. Taki prosty dowód wam podam, można go zweryfikować sobie w Yad Vashem, w, nie w Yad Vashem, przepraszam, w historii, w Muzeum Historii Izraela jest fragment Księgi Jeremiasza, który jest datowany na mniej więcej szósty wiek przed Chrystusem, a więc czasy Jeremiasza. Całkiem możliwe, że wyszedł spod jego ręki. Ale najciekawsze jest to, że kiedy odczytano go, to treść jest identyczna z treścią Księgi Jeremiasza, którą dzisiaj czytają Żydzi, a którą my również mamy w postaci oczywiście przekładu. Nic nie zmieniło się. Biblia jest niezmienna. Biblia jest podstawą wiary w jedynego, prawdziwego i świętego Boga. I wszystko, co się z Biblią nie zgadza, a co ludzie twierdzą, że jest święte, należy wyrzucić na śmietnik.